Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Nie zrobiłem tego, co miałem zrobić na ostatnim odcinku, a mianowicie otworzyć pakiet wsparcia. I co my tu mamy? Mamy tak. Kamień resetujący zaawansowane umiejętności. Rychło w porę. Byśmy trochę zaoszczędzili, ale dobra. Może się przydać kiedyś. Dajmy go tutaj. Tutaj 10 doładowań magicznego transmutora. Dobra, mamy ich tego trochę, więc zostawmy go tutaj. Chociaż może nie, będzie się. Dobra, z tej strony damy. To jest zupełnie coś innego. I to by było na tyle, co żeśmy dostali. Ja tylko ten pierścionek dam tutaj, bo on mi jest zupełnie niepotrzebny. Jeśli chodzi o misje dzienne z Bechru, dobra, dajmy go je tutaj. Czekajcie, ja sobie zrobię to tak, będzie łatwiej. I tu to też jest do misji, a tu resztę jest do sprzedania. Nie wiem po co tutaj to się pojawiło, ale no już trudno, niech będzie. Ja sobie tylko przywołam tego małego. Niech on mi da tutaj bufki i oczywiście to, ale to może zostać jak najbardziej. Co jeszcze ciekawego jest? No tutaj nic ciekawego nie ma. Wszystko jest. Dobra, i tutaj mamy fretki do skóra się nie fretki do zgarnięcia z niej. Więc sobie wykonajmy tą misję. Ja sobie tylko jeszcze swoje umiejętności nałożę na siebie i lecimy z obowiązkami. No, tamten odcinek był taki: przynieś, podaj, pozamiataj, wyprowadź psa, nakarm rybki. O, i następna przyleciała. A w tym odcinku, no już się trochę pobijemy. A co? No tu.
Rana pusta. Już była bez skóry. To się oskurował wcześniej. No nie uciekaj, nie uciekaj. No to tylko oddychający jedwab miała. Nie to, żebym narzekał, nie? Ale no... Szkoda. Szkoda, że nic więcej. No wiecie, no nie każda musi mieć, nie? Ale wypadałoby. Jeszcze 7 skór. O, jesteśmy w połowie. Tutaj jest renifery się na nic nie przydadzą. No, pusta była. A się wybrakowana, nie? Zielona laska, gdzie ty latasz? Normalnie nie wiem, co ci powiedzieć. No, ta jest pusta. A tutaj tak samotnie. I też nie ma. Dobra, idziemy tam w tamtą stronę. Bo, o. Spokojnie. Redka. Zdążysz zginąć. Tylko runa oczyszczenia. No, dobre i to. Dobra, jeszcze dwie skórki. Dobra, weźmiemy tą. Zobaczymy, czy... O, chciała uciec. Nie dałem. Dobra, mamy. I tutaj... Jak tam? Dobra, komfort i wygoda się skończyła. Dobra, lecimy po następne reniferki. Starszy renifer jeszcze nie. Jeszcze nie to. O, tutaj mamy te racje żywnościowe.
I już mamy jedną. Tutaj tego reniferka trzeba. No przykro mi, stary. I poroże. Nie dość, że renifer, to jeszcze go mu poroże zabrać, no. Renifery chyba gubią poroże, tak jak inne jelenie. Więc można by było przejść się i zebrać, no. No ale tu nie gubią, to jest wiecznie zima. Wiecznie jakiś zimowy miesiąc. I tutaj czas nie upływa. No, tu będzie dosyć ciekawie, bo tutaj będziemy jeszcze starsze renifery wywoływać z lasu. Więc tutaj też poświęcimy jakiś czas. Dobra, 4 na 5. Ale możemy sobie już trochę grunt przygotować pod to, nie? Ale pewnie będzie tak, że jak my dojdziemy do tego zadania, to po prostu już tamten renifer już go coś trafi. Dobra, tu już wszystko. A teraz trzeba się stąd wydostać. I lecimy. Dzikie bechru to chyba tutaj będą. Tak. No to ten reniferek musi zginąć. Przykro mi. No i dobieramy się do bechru. A zachrapnął. Ach, jaki zły był. No i to pusto, ale racje żywnościowe sobie zbierzemy.
Teraz to i tak będzie. Tu był, tam nie był. No dobra, bierzmy jeszcze raz. I to jest na pierwsze doświadczenia. Wolałbym talentu, wolałbym książkę. Ale no, jak musi, to niech będzie. Dobra, zbierzmy racje żywnościowe. Trochę nam się mana odnowi, uzupełni w sumie. Dobra, możemy wziąć tą miksturkę. Na przyspieszenie wzrostu many. Many, many. I dobra, 8. No nie uciekaj, nie uciekaj. Ja wiem, że wiesz, co się będzie działo. Ale bez przesady. Dobra, 9 na 10. Dobra, ogarniamy jeszcze tego. Stoi i czeka. Już niech nie czeka. Racja żywnościowa będzie 6 na 10. Dobra, weźmiemy jeszcze tą. I będzie 7. I to będzie ósma racja żywnościowa. Nie wiem, czy jeszcze coś będzie, czy to już będzie koniec. Dobra, chyba wydaje mi się, że to będzie koniec. A teraz znowu cyklopi. Dobra, ten nie miał. Ten też nie miał. No chodź.
Też nie? No nie. Który to będzie miał? Jeszcze w łeb dostałem. Pięknie. Aż mnie zamroczyło. Jeszcze coś. No, a ty będziesz miał? Dobra, ma. Dobra, tutaj ten ołtarz. Nie. Ten nie, czyli tam pod tym. Pod śnieżnym rogiem. Dobra, tutaj gdzieś stanę. I to, co zrobione, to się pozbędziemy, tak? To i dobra. I na razie było to. Tajna księga Minotauru na razie jest nie poza naszym zasięgiem. Czekajcie, ja się pozbędę tego dębowego wędrowca, bo ona kilometry robi w tej chwili. I ten głaz będzie tutaj, tylko mam nadzieję, że instans nie zaatakuje, bo na razie nie chciałbym walczyć. Nie są to jakieś mocne potwory, amatory, ale po co wywoływać niepotrzebną burzę. Dobra, i gdzie to wszystko ma być? Dobra, wszystko. Kurde, no trudno. Sami chcieli. No. I więcej mi tutaj nie podskakiwać, nie? Dobra, i wracamy do miasta. Musimy jeszcze wydobyć wyznanie Kari. I czekajcie, zatrzymamy się tutaj. Jeszcze trzeba... O, karta. Czy ja to? Młoda fletka jest syryjska. Dobra, to nauczmy się. I teraz tak, dostaliśmy taki odrobina esencji z rogu jelenia. I mam nadzieję, że nam rogów wystarczy.
Dobra. Zostało nam 16 tutaj poroży, nie? Paczka pyszności, tutaj esencja, no i dobra, jeszcze to tutaj out. Dobra, racje nie będą tutaj i jeszcze po drodze dwie racje trzeba zrobić. Zdobyć w sumie, zebrać. Mamy jedną i jeszcze jedna. Tutaj po tej stronie weźmiemy, niepilnowana przez nikogo. No i dobra. Racje, esencja, szczucie tygrysów. No i to by było na razie na tyle, jeśli chodzi o zadania. Idziemy to pooddawać. W sumie jeszcze można by było te... Ile tych łap mam zebrać? 15, tak? No w sumie można by było. I tylko zostałby amulet z bestiariusza i... Ale to już jest poza wyżyną Istra. Czekajcie, bo tutaj mamy zadanie pierwsze do oddania. Tamta jeszcze nic nie ma do nas. To wróć się. Czasami myszka robi dwuklik. Dobra, tutaj no starsze Hazora. Dobra, czyli mamy starsze renifery. Ja bym proponował, czy on tu jeszcze jest? Jeszcze jest. To panie reniferku, to, że pan jest, to bardzo dobrze się składa.
No niestety, przykro mi. A wy nic nie widzieliście. Mówię do pozostałych reniferów. Dobra. I ja sobie tutaj wsiądę. Co tutaj jest? No starsze, tak? 1 z 8. Dobra. Idziemy do pierwszego posterunku, pierwszej wieży strażniczej. W sumie miałem te łapki niedźwiedzi zebrać, ale to jeszcze będziemy mieli okazję. Nie musimy, że tak powiem, wszystkich od A do Z zadań wykonywać. Że tak powiem, z listy. Kolcza 1400. To będzie do sprzedania, dobra. Tutaj Ganalisa. Poroże starszego renifera. Dobra, poroże starszego renifera chyba jedno wystarczy. Dobra, to już to będzie. Komfort i wygoda. Tutaj Bechru, tutaj Lik, paczka. Krytyka mistrza, płonący cesarz, tak? Dobra, tutaj ten. Odzyskaj rację, proszę bardzo. Drugi etap. Czy tutaj coś? Nie, wszystko. Dobra. No myślę, że będziemy mieli 32 level tutaj. No może nie teraz, ale... O, i tyle by było. Jak mi przykro. Będziemy musieli się jeszcze raz do niego pofatygować. Teraz tak, tutaj jest ten płonący cesarz. I co, nic więcej nie da? Nie. Dobra. Teraz tak, uszukajmy Karię. Tutaj jeszcze Nalin. Ta kolczyk z muszli Morza Śniegu. Dobra, i ona już tam nic nie powie. Karia. No. Musicie sobie poczytać, ja tylko to przelecę. I to by było na tyle.
I Szamar. Peryna Harowa. No trudno. I ten jest poza naszym zasięgiem. Czy tutaj... A, jeszcze jedno zadanie jest. Jeszcze jedno zadanie. Dobra. No tym razem będzie mniej zadań, co? Esencja, to jest umiejętności. Zwierzątko bardzo głodne, no trudno. 113, 264, uniwersalny nóż. Łapy śnieżne tego, dobra. Zrobimy sobie tutaj porządek, bo tutaj ozdoba Minotauru, dobra, niech będzie tu. To dajmy tu. To dajmy tu. To dajmy tu. Coś jeszcze chyba wszystko, nie? No, chyba na pewno. Dobra. To jest tak, lecimy to, to, to i to. Reszta jest chyba do sprzedania. Dobra, sprzedajemy. No, pożar starszego renifera. Zabij starszy renifer. Czarny pancerz Berchu. Czy ty nic nie masz do mnie? Nie masz nic do mnie. To się bardzo cieszę. I pytanie. Ale to wiecie co? Myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam Was na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!